Otóż ja chciałem prosić o przerwę, zwołanie Konwentu Seniorów po to, żeby klub Nowoczesna został troszkę choćby poinformowany o biegu historii ostatnich 25 lat. Otóż pan w tym momencie zapomniał o pewnym fakcie. Otóż w roku pańskim 93 mój świętej pamięci brat był prezesem Najwyższej Izby Kontroli i w żadnych demonstracjach nie uczestniczył. I oczywiście ja też żadnej kukły nie paliłem. A skądinąd to tego rodzaju wydarzenia, jeżeli ktoś zna praktyki państw demokratycznych w świecie, i przedtem, i potem się wielokrotnie zdarzały. A w Polsce zrobiono z tego niebywałą historię po prostu po to, żeby niszczyć jedyną opozycję, która walczyła o uczciwą Polskę.